Siemanko, witam Was przy niedzieli. Słuchajcie, ja tak na szybko informacyjnie, tylko zanim przykryję tu podłogę, to chciałem Wam tylko pokazać, jak to mniej więcej wygląda, bo zacząłem przykrywać tym papierem takim ryflowanym i daję ryflem do góry, bo myślałem, że kurde, będzie ona z dwóch stron gładka, a to z jednej jest taka, z drugiej taka, więc daję ryflem do góry, żeby no mniejsze tam jakieś prawdopodobieństwo, chyba żeby gdzieś tam jakieś prążki zostały na płytkach później. No i słuchajcie, to do płytek. Tak to wygląda. Fuga nie jest ciemna, tylko jest taka bardziej jasnawa, ale to nie ma co się też dziwić, no bo jakby nie było, szorowałem ją tu mocno, także no tak to wygląda i tak samo jest podobnie tu w tych pomieszczeniach, gdzie robiłem na bieżąco. Po prostu są jeszcze tam jakieś, pewnie jeszcze do domycia to trochę jest. Ktoś tam pisał, że sobie przeleciał wszystkie olejem też te fugi, żeby złapały kolor po fugowaniu. No ale ogólnie tak czy inaczej nie przeszkadza mi to, jeśli to tak będzie. I tak to też wygląda, słuchajcie, na dzień dzisiejszy, bo teraz jak przykryję to, no to pewnie minie z 2 czy 3 miesiące, zanim to będziemy zdejmować. A robię to też dlatego, bo przywiozłem blaty. Słuchajcie, wczoraj zakupiłem blaty te do kuchni, no i trzeba będzie je tu położyć, więc muszę to rozłożyć. No i tak, przy okazji też wziąłem, słuchajcie, na przymiarkę listwy te z PCV na podłogę. No i chyba tutaj ten kolor będzie taki najbardziej, powiem Wam, podobny i do drzwi, i do podłogi, żeby to się w miarę spasowało. Drzwi wczoraj zamówiliśmy, w końcu końców padło jednak na orzech ten kolor, bo już myśleliśmy już o białych, w białych też było dobrze, bo był wybór tych tak zwanych bezprzylgowych, ale no, z orzecha nie było, a tak żeśmy myśleli, myśleli, no i w końcu żeśmy wydebatowali, że jednak będą orzechowe. Firma, słuchajcie, co tu jest jedna akcja, patrzcie, jak przebija mi światło na tym <laughs> przez listwę. Będę musiał tam jakąś czarną taśmą albo czymś to zalepić, albo zamalować do momentu listwy, bo inaczej będzie ta taka poświata tutaj wyłazi, więc troszkę słabo, nie? To wygląda. Ale do płytek chyba będzie dobry kolor i do drzwi tak samo. Drzwi się nazywają z firmy Voster. Czytała tam żona opinię, że ludzie sobie chwalą te drzwi, więc tak też padło. Sanders czy Sandero, nie pamiętam dokładnie nazwy. No ale takie będą i to są te przylgowe i mają zawias czarny, bo to też nam zależało, żeby kurde nie było tego srebrnego, bo one tak odstają i przy ciemnych drzwiach kurde srebrny ten zawias taki wystający to trochę lipa. Ale są tam czarne, więc spoko. No i tyle w sumie, jeśli chodzi o to. Powiem wam też, że zastanawiam się nad wyłączeniem ogrzewania, bo w przyszłym tygodniu pokazują po 14 stopni, nawet po 16 niektóre dni, a tak naprawdę nie będzie problemu, chyba żebym ja sobie tutaj kurde porobił w jakiejś tej, jak to się nazywa, w bluzie w razie czego, jak tam w kwietniu jeszcze by się chłodno zrobiło. Także taka krótka informacja ode mnie, ja tutaj biorę to, ogarniam.
O całość wyścielę w tym kartonie, no i wtedy biorę się za niesienie tutaj blatów. Położę sobie je tu na długość, niech sobie leżą. I to tyle tak odnośnie tego, bo no jutro jakbym Wam pokazał wszystko, to już by było wszystko przykryte i byście nie zobaczyli co i jak. A nawet czy ta listwa by podeszła, ale wydaje mi się, że chyba jak najbardziej będzie ok, jeśli chodzi o kolorystykę. Powinno to się zgrać. Wiadomo, że nie trafimy jakoś idealnie, nie wiadomo jak, ale wydaje mi się, że powinno być spoko. A tutaj jeszcze wziąłem do córki do pokoju i do naszej sypialni. Myślę, że też powinny podejść. Co prawda tylko na zdjęciach sobie sprawdzałem. Zrobiłem zdjęcia paneli i tak przykładałem w sklepie, ale no może coś z tego wyjdzie. Dobra, nie gadam dłużej. Ja biorę tutaj się za robotę, jeszcze chwilę podziałam, pozabezpieczam sobie to wszystko, a my widzimy się jutro. No i silikony prawdopodobnie, najprawdopodobniej będą robione, także w pierwszej kolejności, a później panele. Także trzymajcie się, dobrej niedzieli Wam życzę i do zobaczenia jutro. Na razie, cześć.